Myślę, że bez wahania można stwierdzić, że olej silnikowy jest najważniejszym płynem eksploatacyjnym w naszych samochodach. Wykorzystywany jest przez układ smarowania, który rozprowadza go w jednostce napędowej, a w silnikach turbodoładowanych także w turbosprężarce. Zadaniem oleju silnikowego jest smarowanie pracujących części silnika i zmniejszanie pomiędzy nimi tarcia, odbieranie z niego ciepła oraz wychwytywanie i usuwanie zanieczyszczeń, które później są zatrzymywane przez filtr oleju. Nic więc dziwnego, że wybierając olej do zalania w naszych silnikach staramy się sięgać po sprawdzone marki z górnej półki i ja sam też tak robię, kierując się jakimiś testami, usłyszanymi opiniami czy własnym doświadczeniem. Ale technologia idzie naprzód i tyczy się to również branży olejów silnikowych. Jakiś czas temu mieliśmy boom na przechodzenie nawet w wysilonych silnikach z oleju mineralnego czy półsyntetycznego na pełen syntetyk. Potem był okres dyskusji o bazach olejowych, czyli walka, co jest pełnym syntetykiem, a co tylko syntetyk udaje. Kto wie, czy nie jesteśmy właśnie u progu nowej mody w świecie olejów silnikowych. Odezwała się do nas firma Mihel z propozycją, czy nie chcielibyśmy przetestować ich oleju z nową technologią, jaką jest nanoceramika. O ile na pewno wielu z Was kojarzy dodatki, preparaty typu ceramizator i nie ma w tym niczego nowego, o tyle oleje ceramiczne stosunkowo niedawno weszły na rynek i dopiero stają się popularne. Postawmy sobie więc pytanie, w czym oleje ceramiczne są rzekomo lepsze od tradycyjnych olejów syntetycznych. Producent twierdzi, że nanocząsteczki ceramiki działają tam, gdzie na skutek nadmiernego tarcia, między innymi na gładziach cylindrów, doszło do mikropęknięć oraz ubytków na metalowej powierzchni i właśnie tam nanocząsteczki przylegają, doprowadzając do wyrównania i wygładzenia powierzchni. Odbudowa powierzchni trących zapewnia wzrost nośności stałego filmu smarnego, wykazuje odporność na ścinanie tego filmu, a co za tym idzie, prowadzi do lepszej pracy jednostki napędowej i co najważniejsze, chroni elementy silnika przed zużywaniem się i wydłuża okres eksploatacji samochodu. Oleje ceramiczne wykazują znacznie lepsze właściwości smarne niż tradycyjne oleje silnikowe. Zastosowana ceramika wykazuje najniższe współczynniki tarcia pomiędzy powierzchniami metalowymi w silniku. Tworzy stałą i bardzo wytrzymałą powłokę ceramiczno-metalową, która doskonale odprowadza ciepło i redukuje opory w silniku. To wszystko brzmi pięknie, prawda? Potwierdzam, ale nie bez przyczyny użyłem na samym początku zwrotu producent twierdzi. Nas bardziej interesuje, na ile ten opis pokrywa się z rzeczywistością i czy jesteśmy w stanie to wykazać nie subiektywną opinią, a twardymi liczbowymi danymi. Dlatego nie pozostaje nic innego, jak to przetestować. Bierzemy jeden samochód i przeprowadzimy na nim dwie serie testów na popularnym oleju z górnej półki opartym na tradycyjnej technologii, jak i na oleju ceramicznym marki Mihel. Pomiędzy jedną a drugą serią testów samochód przejedzie dystans tysiąca kilometrów, Bowiem przebycie takiego dystansu jest wymagane przez producenta, by nanoceramika oraz wszystkie dodatki zawarte w oleju Mihel zrobiły swoją robotę, odbudowując powierzchnię trące. Od razu uprzedzam internetowych malkontentów. Nie, producent nie miał żadnego wglądu ani wpływu na przebieg czy wyniki testu, a czy spuszczą nam łomot, jak się okaże, że ta technologia nie do końca działa tak jak należy? Cóż, to się okaże. Zapnijcie pasy i jedziemy z tematem.
Zanim zabierzemy się za testy na tym aucie, musimy wymienić olej. Zmienimy olej, aby być pewnym, że silnik jest zalany olejem premium z górnej półki, który, który cieszy się jakby dobrą renomą innych użytkowników, a następnie porównamy go do oleju marki Mihel, oleju ceramicznego i przekażemy Wam wyniki testów. Co będziemy mierzyć? Zmierzymy ciśnienie na cylindrach, kompresję, zmierzymy moc i moment, głośność silnika na postoju. Dodatkowo będziemy mieli wgląd w ciśnienie oleju oraz temperaturę oleju na postoju oraz pod obciążeniem.
Tradycyjny olej został zalany do testowej B M ki. Samochód jest gotowy do testów, czas więc sprawdzić wspomniane parametry pracy silnika na pierwszym oleju. Warto podkreślić, że do testów wykorzystaliśmy dwa oleje o takich samych specyfikacjach i spełniające te same normy.
Pierwsza faza testów za nami. Jak kształtują się wyniki? Mianowicie temperatura oleju na postoju wynosiła sto jedenaście przecinek siedemdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Pod obciążeniem mieliśmy najniższa wartość to była sto jedenaście, a najwyższa sto trzynaście i pół stopnia Celsjusza. Ciśnienie oleju najniższe zarejestrowane dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć bara, najwyższe pięć przecinek czterdzieści sześć bara.
Jeśli chodzi o głośność na obrotach jałowych, mieliśmy sześćdziesiąt sześć i pół decybela, a jeśli chodzi o głośność na pięciu tysiącach obrotów na minutę, a to też nie pod obciążeniem, tylko na postoju, ale na pięciu tysiącach obrotów na minutę mieliśmy dziewięćdziesiąt sześć decybeli. Jeśli chodzi o pomiar kompresji, pierwszy cylinder dwanaście i pół, drugi cylinder jedenaście i pół, trzeci dwanaście, czwarty jedenaście przecinek dziewięć, piąty jedenaście i szósty dwanaście barów. Jeśli chodzi o to, co najważniejsze, myślę dla Was, moc i moment, yy, wygląda następująco. Moc trzysta jeden przecinek siedem konia mechanicznego i moment trzysta dziewięćdziesiąt siedem przecinek trzy newtonometry. Yy, dodam, że w serii to auto powinno się w teorii legitymować mocą trzystu sześciu koni mechanicznych. To co? Wymiana oleju na olej marki Mihel, tysiąc kilometrów, aby ten olej, te wszystkie dodatki, które są w nim zawarte, zaczęły działać i widzimy się tutaj znowu na pomiarach. Drugi dzień testów za nami. Około tysiąc kilometrów przejechane po wymianie oleju na olej marki Mihel, czyli dokładnie tyle, ile potrzebują te wszystkie dodatki, aby aktywować się w tym silniku, aby zaczęły działać. Jak wyglądają suche liczby z naszych pomiarów? Temperatura oleju pod obciążeniem mamy sto dziewięć i pół stopnia. Ciśnienie oleju mamy między trzy przecinek zero dziewięć a pięć przecinek czterdzieści siedem bara. Głośność na obrotach jałowych mamy sześćdziesiąt cztery i pół do sześćdziesięciu pięciu decybela. Na pięciu tysiącach obrotów na luzie mamy głośność w granicach dziewięćdziesięciu pięciu decybeli. Kompresja, wszędzie w miarę się to wszystko wyrównało i to, co Was najbardziej interesuje, czyli moc, mamy trzysta trzy przecinek dziewięć konia mechanicznego, a moment trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć i pół newtonometra. Jeśli chodzi o porównanie do pomiarów z pierwszego dnia, no to jakby największe różnice, które możemy tutaj zaobserwować, no to mamy w głośności na obrotach jałowych, na postoju, mamy różnicę około półtora decybela. No i później, jeśli chodzi o sam pomiar mocy, Mieliśmy trzysta jeden przecinek siedem konia, mamy trzysta trzy przecinek dziewięć. Jeśli chodzi o newtonometry, to mamy trzysta dziewięćdziesiąt siedem przecinek trzy w porównaniu do trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu i pół newtonometra po zalaniu nowego oleju. Jeśli chodzi o samą interpretację wyników, myślę, że tutaj skorzystamy z pomocy Bartka, właściciela tej hamowni.
Witam, witam wszystkich.
Schamował bardzo dużo aut w swoim życiu. Myślę, że posiada dużo szerszą wiedzę na temat motoryzacji, na temat samej pracy silnika, aby te wyniki, które właśnie Wam przedstawiłem, zinterpretować.
Więc tak, u nas wykonaliśmy pomiar na hamowni cztery na cztery synchronizowanej. Auto pacjent B M W F trzydzieści trzy, trzylitrowa turbobenzyna, nominalnie trzysta sześć koni. Pomiary, jakie wykonaliśmy na oleju, wynik nam dały trzysta jeden przecinek siedem, trzysta dziewięćdziesiąt siedem przecinek trzy niutonometra. Po przejechaniu magicznego tysiąca kilometrów staraliśmy się przy drugim pomiarze uzyskać bardzo zbliżone warunki pomiarowe, tak aby no, maksymalnie pokazać, czy rzeczywiście ten olej coś daje, co daje, w jakim zakresie i czy warto go stosować. Uzyskaliśmy przyrost w skali liczbowej może nieduży, bo to jest około dwa przecinek dwa konia i około dwóch niutonometrów, ale co jest ważne, poprawiła nam się zdecydowanie charakterystyka w środkowym zakresie obrotowym oraz, co najważniejsze z mojego punktu widzenia i w mojej ocenie, to przede wszystkim moc maksymalna tego silnika przesunęła się w zakresie o około czterysta niecałe obrotów dalej. Co ważne, widać to na końcówce wykresu, zdecydowanie poprawiło się przebieg krzywej momentu obrotowego powyżej właśnie tej mocy maksymalnej. Czym może być to spowodowane? Może być to spowodowane, jeżeli olej rzeczywiście ma powodować zmniejszone tarcie, czyli ułatwić silnikowi wygenerowanie większej mocy, wyższej sprawności, to przebieg krzywej momentu obrotowego powinien to odzwierciedlać w postaci jakby wyższej mocy przesuniętej w skali obrotowej do wyższych partii obrotowych, co widać na załączonym wykresie na samej końcówce tego pomiaru.
No dobra, a jeśli chodzi o kwestię błędu pomiarowego, jak Ty to widzisz? Bo na pewno wielu widzów się odezwie, że takie różnice są, to co my jakby prezentujemy, że to jest niemiarodajne, że to jest błąd pomiarowy, czy to jest prawda, fałsz, jak to wygląda z Twojego punktu widzenia?
Generalnie żadna hamownia podwoziowa, nasza czy inna, nie będzie urządzeniem laboratoryjnym, które będzie dawała wyniki powtarzalne w stu procentach, bo samochód tak naprawdę to można traktować jako prawie że organizm żywy, który bardzo duży wpływ na wyniki będzie miała chociażby temperatura otoczenia, ciśnienie w kołach i tak dalej, i tak dalej. Staraliśmy się tutaj w pomiarach, aby uzyskać maksymalnie dużą dokładność, zachować No, możliwie idealne warunki jak z pierwszej próby. Po przebiegu krzywych momentu obrotowego możemy przyjąć, że pomiar jest w miarę, powiedzmy, dokładny, bo na pewno nie laboratoryjny, poprzez, poprzez fakt, że krzywa momentu obrotowego w fazie pierwszej tak naprawdę partii niskich obrotowych przebiega praktycznie kreska w kreskę. Tam, gdzie różnice chcielibyśmy zaobserwować i tam, gdzie ja różnice chciałbym się spodziewać, czyli tak naprawdę zakresy średnie i przede wszystkim wysokie partie obrotowe, tam różnice momentu widać i tak naprawdę nie da się tego w żaden sposób zasymulować, chyba że przez zrobienie chip tuningu, ale generalnie chodzi o fakt, że ten silnik ma po prostu lżej się kręcić, czyli właściwości tarcia, ograniczenia tarcia tego oleju w jakikolwiek sposób mierzalny wpływają, bo widzimy to po wzroście powyżej sześciu tysięcy obrotowych, wzroście momentu obrotowego.
Jesteśmy kilka dni po testach, czas więc na podsumowanie. Niezależny test podzielony na cztery osobne etapy raczej bezdyskusyjnie wskazuje, że faktycznie olej ceramiczny działa zgodnie z tym, co producent podaje. Zwłaszcza że warto podkreślić, że producent nie obiecuje tutaj żadnych szalonych przyrostów mocy rzędu dziesięciu czy piętnastu procent, nie obiecuje, że spalanie spadnie o połowę lub innych tego typu deklaracji wziętych z kosmosu. Olej ceramiczny miał zredukować opory w silniku, lepiej odprowadzać ciepło i kolokwialnie mówiąc ulżyć silnikowi w pracy. No i cóż, liczby mówią same za siebie. Mamy wyrównanie kompresji na cylindrach, wzrost mocy i momentu obrotowego, bardzo fajnie zarejestrowany w średnich i wysokich partiach obrotów, czyli tam, gdzie faktycznie opory wewnętrzne mogą ograniczać ten silnik. Do tego lepsze odprowadzanie ciepła, zwłaszcza pod obciążeniem. Bardzo fajnie widać, że na tradycyjnym oleju pod obciążeniem temperatura wzrosła o dwa stopnie, natomiast na nowym oleju ceramicznym temperatura pozostała na takim samym poziomie, więc olej świetnie sobie radzi z odprowadzaniem ciepła. Dodatkowo wyższe ciśnienie oleju, co skutkuje lepszym smarowaniem i cichszą pracą silnika. Nie są to z pewnością jakieś spektakularne wyniki, w sumie bardzo dobrze, bo ciężko by mi było uwierzyć, że olej mógłby podnieść moc o na przykład dziesięć procent, ale no liczby to liczby i mamy to jak na dłoni. Półtora decybela ciszej, dwa konie mechaniczne więcej, kilka setnych bara wyższe ciśnienie oleju i cztery stopnie Celsjusza mniej przy katowaniu silnika. Tak więc jeśli macie padnięty silnik i liczycie na jego cudowną reanimację, no to no nie, to nie jest ta droga, ale jeśli mówimy o dbaniu o silnik, to jak najbardziej taki olej ceramiczny wydaje się być spoko opcją. Człowiek nigdy obiektywny nie będzie, ale liczby nie kłamią. W tym filmie to już wszystko, ja biorę się za tworzenie kolejnych materiałów dla Was, a za chwilkę za mną pojawią się inne interesujące filmy i możliwość subskrypcji kanału. Trzymajcie się ciepło, cześć!